Siema, siema, witajcie na dzisiejszym odcinku z Pokemon Fire Red. A my zaczniemy dzisiejszy odcinek właśnie chyba od, yy, od tego, że podekspimy naszego Flareona i zawalczę sobie dzisiaj na początku z liderką. Zezwalmy sobie tu ten krzaczek. O, i tu mamy salę. Ale to weźmiemy sobie w plecak. Yy, I teraz muszę znaleźć Rare Candy, które mamy tutaj.
Oni tam wiedzą, co nie jest warte. Nie jest warte, to
Dobra, na ten trzydziesty. Niech się nauczy czegoś ataku z tego, proszę. No nie dobijaj mnie.
A do picia pani nic nie brakuje? A dobrze, że mi pani
Nie gadajcie.
Proszę bardzo. Ale ja nie powiem. Coś z kulturą? A, pani myśli o alkohol? No! To nie.
Dobra, za, zawsze lepszy tarczy niż Helping Hand. Hand. Bite to taki... Tak. Poczekajcie, zrobię małe cięcie i zobaczę, na którym levelu uczy się Flareon czegoś z tego. Dobra, wiecie co? Już się dowiedziałem, że Flareon musi dostać jeszcze siedem leveli, żeby nauczyć się chyba Lava Plume. Mam nadzieję, że on się go nauczy. Że to tak zadziała. Powinno. Z tym co sprawdziłem na internecie. Dobra, trzydziesty czwarty, trzydziesty piąty,
A od kiedy to wujek zaczął się szczególnie
trzydziesty szósty. O, i nauczył się Fire Spina, dobra.
Powiada. Jak już się znają, to... No właśnie.
Dobra, ale mimo to zobaczmy jeszcze ten jeden level. Aha. Dobra, no to ma trzydziesty atak, więc dobra, możemy lecieć. Te, te walki z tymi pamperkami bym sobie <laughs> pomijał.
No, dwie walki z pamperkami zrobię. I to tyle, dobra. Zapomniałem, że mam ustawiono, ustawionego jako pierwszego Venusaura. Co po tej walce będę musiał zmienić. Dobra, więc zmieniamy Pokemona na Flareona. No i Fire Speed. I to jest moc ognistych Pokemonów. Też dzisiejszy odcinek chciałbym właśnie zrobić trochę krótszy, jeśli się uda. Dobra, wejdźmy tu sobie. Zobaczmy z tym pamperkiem. <laughs> Pamperek. <laughs> Ech, dobra. No nie, no, znowu zapomniałem zmienić. No, no dobra, na walkę z literką już muszę zmienić. Naprawdę. Jeszcze reflekta sobie używaj, no. Świetnie. Dobra. Execute, rozwalony. Dobra, i teraz pora zmienić pierwszego Pokemona w drużynie.
Chodź, Karolko. Chodź, babcia nie idzie nigdzie.
Dobra, teraz trzeba roz... Aha. Aha. Naprawdę. Dobra, to ją też teraz ją rozwalę na luzie, ludzie. Albo i nie. No nie. Dobra, przynajmniej zatrucie nie wyszło. Tylko że nie trafia. No nie, no dlaczego? Jak ja nie lubię, jak mi usypiałem Pokemona. Jak ja uśpię, jak ja uśpię Pokemona przeciwnika, to wtedy jest okej, ale to, to mi się mało podoba.
Jest, dobra. Następnym jej Pokemonem jest Gloom. No co jest? Dlaczego nie mogę trafić? Jeszcze Poison Powder. Kurde, najgorzej. Nie. Dobra, tylko teraz muszę trafić. Dobra. No całe szczęście trafił. Dobra, i teraz powiedzcie mi, że mam jak go uleczyć, proszę. Oczywiście, że nie mam. Czemu miałbym mieć? Dobra tam. Dobra, ta babka coś gada, ja im tak porobię. Jakby Flareon padł, to jeszcze mam latającego Pokemona, to jeszcze to nic się nie stanie. No nie, no dlaczego? Wiecie co? A, kurde, chciałem zobaczyć, czy Bajtem więcej zrobi. No niestety. Dobra, to teraz muszę Pidgeotto wystawić.
Ty nagrywasz cały czas?
Dobra, więc oczywiście wygramy tą walkę. trzydziesty drugi poziom.
Dobra. Kolejnym jej Pokemonem jest Tangela, która no, na dwa hity padnie. Chyba że oczywiście jej kolejny Pokemon zatruje mi kolejnego Pokemona. No i jeszcze się uleczyła. Co jest? Ta babka się chyba za dobrze bawi. Dobra. I Tangela porobiona ludziska. No jej ostatnim Pokemonem jest oczywiście Vileplume, który też padnie na dwa hity. Uff, dobra. No i czwarta liderka sali pokonana. Z łatwością. Dobra, Rainbow Badge. Dostałem T M dziewiętnaście. Giga Drain. Dobra. Dobra, to będzie bardzo fajny ruch, którego na pewno nauczy mojego Venusaura. Tylko muszę iść do Pokémon Center, bo mój Pidgeotto jest zatruty. Ale chyba padnie, zanim tam dojdę. Dobra, jazda. Zdążę. Jest, zdążyłem. Dobra, to od razu nauczę Venusaura Giga Draina, ponieważ to jest bardzo fajny ruch.
Dobra. Weźmy naszego T M Case'a. No i szukamy. Tu jest. Zobaczmy, co, jaki ruch można.
Powiedz mi, ten kubek jest do mycia, czy to jest twój?
Dobra, więc nauczymy go tego ataku. Yy, chwila. W sumie zamiast Leech Seeda, bo to jest lepszy ruch. No to, że ma mniej użyć, no to jest lepszy. Dobra. Więc lecimy teraz, teraz polecimy sobie do bazy zespołu R. A ta baza, a przecież ta baza się znajduje yy, tutaj. Dobra. Lecimy. Tu już jest oczywiście otwarte, bo na poprzednim odcinku otworzyliśmy sobie tutaj przejście. No i jesteśmy. Teraz tu będzie pełno walk nas czekać. Oczywiście niektóre sobie mogę pominąć i pozbierać sobie przedmioty. Więc te walki, które będzie się dało, to będę po prostu pomijał, żeby... No, na przykład tu się nie da.
Coś się zrobiła. A to ta mogłaś zanieść, żeby umyła.
Dobra, więc zobaczmy, czy w sumie walk będzie wie... o wiele więcej. Dobra, ten Machop też nie ma szans. Oj, ale on już nie padnie na hita. A, sflinczowałem go! Właśnie to mi się podoba w tym ataku, że można flinchować i wtedy przeciwnik nie może zaatakować. Dobra, więc pokonany. Czy było warto z nim walczyć? Czy coś tu w ogóle jest? Niezbyt. Tu, tu nie ma nic jakby. To, trochę się zawiodłem tym. Dobra, to możemy sobie zejść niżej.
O nie. Jak ja nie lubię tu tych miejsc. Dobra. Musimy rozwalić tego typa. Nie wiem, czemu on ma takie niskie levele w ogóle Pokemonów. Ale tak by nie moja sprawa. Ja naprawdę gość ma siedemnaście levele. To już gość na wyższym piętrze miał dwudziesty któryś. Dobra, nie rozumiem, dlaczego tak jest, ale nie narzekam, łatwiej go rozwalić. Dobra.
Co? Zaraz.
O kurde, on użył Raticate, użył Quick Attacku, który gówno zrobił. Dobra, gość pokonany. No to lecimy dalej. Wow, ja zapomniałem, że to tak działa. O, Moonstone! Ej. To jest całkiem spoko. Dobra, przejdę się tutaj. Ponieważ tu jest jeszcze to. X-Speed. Dobra. Teraz chodźmy sobie tu. Teraz tu. Zbierzmy sobie to. T M dwanaście. Dobra, fajnie. Tu są jeszcze jakieś rzeczy. Dobra, chodźmy tędy. Tędy. Gdzie teraz? O kurde. O, dobra, dobra, dobra. Poszedłem tu, gdzie chciałem. I super potion. No i super. Dobra. Teraz lecimy sobie tędy. Zaraz ten... O nie, teraz się muszę cofnąć.
Dobra, tu, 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 tutaj. I teraz polecimy sobie tutaj. I tutaj. Dobra. Lecimy dalej. No i tu jest kilka gości. Nie wiem, czy z nimi się opłaca walczyć, bo oni mogą mi dać w sumie klucz. Bo będę potrzebował potem klucz taki jeden. No dobra, za, zawalczę z nimi. Nie powinno to być jakieś trudne. Dobra, pierwszy rozwalony. trzydziesty ósmy poziom. Dobra, dalej mamy kusznika. Ej, nie, tutaj nie będzie klucza. Ja chyba wiem, gdzie będzie trzeba znaleźć klucz. Więc dobra, tego typa rozwalimy i od razu tam pójdziemy. Albo nie. Yy, dobra. Dzisiaj jednak jeszcze nie pójdziemy po ten klucz. Zrobimy to w następnym odcinku. Yy, tylko wyjdę sobie z tego miejsca. No, więc na ten odcinek to by było na tyle. Pamiętajcie o łapce i subskrypcji. I możecie napisać yy, komentarz. Baza, to przypnę wam serduszko. Na razie.